Siemaneczko, ziomeczki, jestem Game Playyy i witam was w pierwszym odcinku z Geometry Dash. Tak, to jest odcinek z tej pip gry i mam nadzieję, że pod tą serią będzie dużo łapek. A więc idziemy do gry. Noro. To do gry. Widzimy się już w grze. Cześć. Okej, jesteśmy. Ja, mi się zaczęło nagrywanie, ja już to nagrywałem, ale powinno działać. Czekajcie. Okej. Teraz powinno być dobrze. O nie. Nie, nie, nie. Nie. Nie, nie. Tak! Nie denerwuj się, się gameplay nie denerwuj się. Nie. Dobra, git. Poczekajcie. O! I teraz powinno mnie słychać lepiej. Wiem, to jest piosenka Naruciaka z y, intra, ale powinno... Ale to jest fajne. Just, just, just. A właśnie, bo chciałem wam powiedzieć, że będę tą serię prowadził i mam nadzieję, i będzie, będę w jednym filmiku będę przechodził jedną mapę, jeżeli mi się będzie udawać. Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it? Wiem, fałszuję, ale dobra. What the fuck, jaki koleś, nie?
Podnieta! Jest! Przeszłem! Dobra! Ja się bawię! Okej! Ziomeczki, widzimy się zaraz! Okej, jak widzicie, udało nam się! A więc do następnego odcinka! Nara, ziomeczki! I, i tym zarąbistym bitem żegnamy się. Na razie, cześć!